Joanna Miziołek to jest program Trafiony, Zatopiony, w którym rozliczam polityków z ich niekonsekwencji, a dzisiaj niekonsekwencja człowieka, który postanowił zrobić wybory korespondencyjne, a sam nie miał skrzynki pocztowej. Jarosław Kaczyński, bo właśnie o nim mowa, podobno nie miał tej skrzynki, o czym donieśli dziennikarze wolnych mediów, jak sami się nazywają.
Przyszliśmy do domu, w którym mieszka pan prezes.
I nie ma skrzynki.
I nie ma skrzynki na listy.
Ma skrzynki.
I to już jest naruszenie prawa pocztowego.
No oczywiście zrobiło się duże zamieszanie w sieci, że Jarosław Kaczyński, chociaż chce te wybory przeprowadzać, to nie ma możliwości, żeby sam zagłosował. I okazało się, że szybko ta skrzynka się znalazła. Nawet Krzysztof Sobolewski, znany polityk PiS-u, napisał, że przecież jak to? Jest skrzynka pocztowa Jarosława Kaczyńskiego, tylko że ta skrzynka podobno została po 2 dniach zamontowana.
Kilka dni temu pan prezes powiedział, że nabył tą skrzynkę, więc być może jeszcze jej nie zamontował. Natomiast bardzo mnie to rozczula rzeczywiście, że dziennikarze głównie się interesują, czy prezes Jarosław Kaczyński ma skrzynkę.
Więc jednak presja ma sens, a dziennikarze potrafią doprowadzić do tego, że politycy ze swoich niekonsekwencji muszą się wycofywać i później naprawiać swoje błędy. Pamiętacie bojkot wyborczy Małgorzaty Kidawy-Błońskiej? No właśnie, tego bojkotu już nie ma, a tak naprawdę czy on w ogóle był?
Czy jest pani oficjalną kandydatką Koalicji Obywatelskiej w wyborach prezydenckich?
Wie pan, to jest zaskakujące i tak naprawdę mnie już to pytanie śpieszy, bo nigdy nie powiedziałam, że nie będę kandydowała w wyborach.
Małgorzata Kidawa-Błońska teraz twierdzi, że ona nigdy nie mówiła, że w wyborach nie zamierza startować. No to my przypomnijmy. Wybory prezydenckie 10 maja 2020 roku nie powinny się odbyć, a jeśli się odbędą, apeluję do wszystkich wyborców, aby w nich nie uczestniczyli. Czyli wynika z tego, że to wyborcy mieliby nie brać udziału w wyborach, ale Małgorzata Kidawa-Błońska już tak. No rzeczywiście to dosyć pokrętna logika, pani marszałek. Grzegorz Schetyna, były przewodniczący Platformy Obywatelskiej, ten człowiek, który wypromował Małgorzatę Kidawę-Błońską najpierw na kandydatkę na premiera, a później zaczął ją promować na kandydatkę na prezydenta, dzisiaj mówi, że tak naprawdę to nie jest jego kandydatka. To jest kandydatka Platformy Obywatelskiej i to gremialnie Platforma podjęła decyzję o tym, żeby ona startowała.
Taka była decyzja ludzi Platformy Obywatelskiej i ja ją absolutnie szanuję.
Jednym słowem Grzegorz Schetyna, kiedy tylko zobaczył, że sondaże dla Małgorzaty Kidawy-Błońskiej są naprawdę dramatyczne, bo ostatnio miała nawet 4% w sondażu Kantara, po prostu postanowił się od niej odciąć. Politycy nie zawsze twardo stąpają po ziemi, dlatego żeby zachowali równowagę. Ja będę ich oczywiście upominać. To jest program Trafiony, Zatopiony. Zapraszam do subskrypcji i śledzenia na Facebooku.